Zapraszamy do kolejnego odcinka Akademii InteriCAD, w którym pokażę, w jaki sposób działa moduł kuchenny i w jaki sposób budować takie kuchnie jak na załączonej wizualizacji, ustawiać parametry szafek, wysokości, szerokość i głębokość, wysokość cokołu oraz poszczególne kolejne parametry. Na początek ustawię widok tak, aby lepiej kontrolować ten róg, w którym będziemy budować naszą kuchnię. Następnie włączę moduł kuchenny w pasku stanu oraz pokaż bibliotekę. Po lewej stronie pokazuje nam się biblioteka szafek skrzyniowych, z których będziemy wybierać odpowiednie szafki i definiować ich parametry. Jednak najpierw ustawienia parametrów, czyli możliwość edycji np. Uchwytów w zależności od danego typu szafki, blatu, jego przekroju, jego grubości oraz pozostałych listw, czy to podszafkowych, czy cokołu, jego wysokości, odsunięcia, wcięcia. Tu możemy to edytować. Tu możemy edytować fronty, serię stylu. W tym wypadku skorzystamy z serii Fireproof. Tutaj proszę odnaleźć tą Hand Style 2. Ona będzie używana. A także możemy edytować teksturę frontu, ale to później jeszcze będziemy mogli oczywiście zmienić. I w pierwszej kolejności wybieramy szafkę stojącą, jednodrzwiową. Tu mamy wiele typów szafek. Narożną. Zaczniemy od tego rogu pomieszczenia. Widzą Państwo parametry szafki. Definiujemy tutaj front. Będziemy mieli tylko ten front D1 400 mm, D2 ustawię na 0, tak żeby go w ogóle nie było, oraz jeszcze tutaj należy zmienić głębokość na 580 oraz szerokość na 1000. Wstawiamy na cokole, dosuwamy do ściany, tu mi się autowykrywanie kolizji włączy. Możemy oczywiście to później edytować w równaniu obiektów z funkcji obiekt równaj obiekty, żeby na przykład odsunąć jeszcze tą szafkę od ściany, ale dosunęliśmy ją do ściany. Proszę zwrócić uwagę na ogrom tej biblioteki, jak dużo jest różnych typów szafek, dlatego proszę sobie je najpierw przejrzeć, żeby wiedzieć, z czego korzystać. My tutaj w kolejnym kroku będziemy wykorzystywać szafkę typ szafka zlewowa pod numerem 03, szafka zlewowa 2 drzwi. Tutaj należy jeszcze szerokość zmienić na 1200 mm i wstawiamy tak samo na cokole. Ona nam dosunie do prawej krawędzi poprzedniej szafki, tak żeby można je do siebie dopasowywać. Następnie wstawimy szafki szufladowe z trzema szufladami, dwoma większymi i jedną mniejszą. Proszę otworzyć szafkę szufladowa. Proszę zobaczyć, ile jest rodzajów tych szafek. Naprawdę można zrobić praktycznie każdy rodzaj kuchni. Wybieramy szafkę szufladową, tak jak wspominałem. Szerokość definiujemy na 450 i wstawiamy kolejną szafkę. Dosuwamy do kolejnej. W ten sposób możemy budować dowolne kuchnie.
Teraz kolejny wymiar 600. Dosuwamy, dosuniemy jeszcze jedną szafeczkę o wymiarze 600 i pokażę, jak jeszcze można będzie zedytować ten wymiar już wstawionej szafki. Poprawię jeszcze widok i tą szafkę, która ma 650, jeszcze obetniemy do wymiaru 450. Moduł kuchenny, zmienię rozmiar, klikamy na szafeczkę, zmieniamy szerokość, mamy pełną kontrolę nad możliwością edycji tych szafek. W ten sposób stworzyliśmy pierwszą część szafek użytą w module kuchennym. Przejdźmy do modułu kuchennego. Pokażę w ramach dygresji, jak w tym momencie można byłoby dodać blat automatycznie. Dodaj blat, on wtedy w ramach istniejących szafek dodaje automatycznie nam blat, ale nie będziemy go teraz używać, ponieważ jeszcze on będzie miał większy zakres, ten blat użyty przez nas. Zaznaczę jeszcze parapet okna, aby go usunąć. Zaznaczę go jako fragment. Usuń. W tej chwili przejdę do edycji szafek na tej prostopadłej ścianie. Najpierw dodam blendę. Dla blendy mogę zmienić front i wzór blatu. To możemy dla każdej szafki osobno zmieniać, edytować. Wybieram blendę i wpisuję szerokość tej blendy będzie 70, głębokość 600 i wysokość 720. Blendę dosunę do tej naszej szafki narożnej. I w tej chwili będę mógł obok tej blendy budować kolejne szafki. Wrócę do poprzednich frontów Fireproof, Handstyle 2, OK, OK. I możemy wstawiać kolejne szafki, równając je do blendy. Teraz będzie szafka z szufladą, dwie szuflady. Zmieniamy szerokość na 600, głębokość także 600 oraz wysokość tej pierwszej szafki będzie 570. Wstawiamy tak samo na cokole, dosuwamy do blendy. Teraz wstawimy szafkę otwartą, ale tutaj z typu szafka wisząca, szafka wisząca, szafka wisząca otwarta. Zmieniamy tak samo szerokość 600, głębokość 600, wysokość 950. Tutaj proszę zwrócić uwagę, zmieniamy sposób wstawienia nad wskazanym obiektem. Będzie to sposób. Wskazujemy naszą szafkę poprzednią, wyśrodkowujemy ją względem tej szafki. Jako szafka wisząca wstawia nam się kolejna szafka. Bardzo upraszcza to proces wstawiania i edycji szafek. Teraz przeniosę widok troszkę wyżej, ponieważ będziemy wstawiać kolejną szafkę wiszącą. Teraz szafka wisząca, jedne drzwi pełna. Szerokość definiujemy też 600, głębokość 600 oraz wysokość 480 i tak samo sposób wstawienia nad wskazanym obiektem i wskazujemy poprzednią szafkę, tą otwartą. W tej szafce będzie się oczywiście znajdował piekarnik. Mamy wstawioną szafkę pod piekarnik. Możemy wstawić kolejne szafki. Znowu szafka stojąca z szufladą. Tym razem jedna szuflada. Szerokość 580, głębokość 600 i wysokość 700. Na cokole wstaw dosuwamy do poprzedniej. I kolejny raz wybierzemy szafkę wiszącą i będziemy wstawiać tak jak dwie poprzednie szafki wiszące, edytując tylko ich parametry. Ta będzie miała szerokość 580, głębokość 600 i wysokość 1100. Oczywiście te parametry później możemy edytować tak jak wcześniej pokazałem. Nad wskazanym punktem wskazujemy szafeczkę i ona nam się idealnie wstawia w tym miejscu, w którym chcemy. I tu już tylko wystarczy zmienić wysokość kolejnej szafki wiszącej. Będzie ona wynosić 200 i możemy wstawiać. Przechodzimy dalej, bo szafki mamy już gotowe. Teraz dodamy cokół, blat. Jeszcze najpierw zmienię widok oraz ukryję ten blat barowy z prawej strony. Prawym przyciskiem myszy na obiekt ukryj, tak żeby go w tej chwili nie było widać. Z modułu kuchennego tej funkcji w pasku stanu wybiorę dodaj cokół, gdzie automatycznie dodam cokół w obrębie szafek już istniejących, tak jak ustawiliśmy parametry. Z blatem blat zaimportujemy z modułu kadowskiego, mamy zintegrowane te dwa moduły. Ma on kształt nietypowy, gdyż jest scalony z parapetem, dlatego osobno go wrysowałem. Jak korzystać z modułu pokazałem we wcześniejszych odcinkach, dlatego to troszkę przyspieszę. Tak samo od razu w materiałach dodatkowych znajdą Państwo piekarnik. Już pominę ten krok. Wstawiania obiektów też mieliśmy w poprzednich częściach. Przejdę do wstawiania zlewu. Jeszcze tu bliżej pokażę. Zlew z biblioteki dodatkowej, podwójny, z ociekaczem. Wstawię go względem szafki. Wybieram wstaw, wskazuję szafkę zlewową, którą wcześniej definiowałem i odległości, jak on ma być wstawiony w tej szafce, definiujemy, czy zlew ma być podwieszany tak. On nam się wstawi właśnie względem tej szafki, tak jak ustawiliśmy. Oczywiście ten zlew możemy edytować tak jak każdy poszczególny nasz obiekt. Włączę tutaj strzałeczką edytor obiektów. Mogę złapać za punkt charakterystyczny i przesunąć go względem osi Z. Przesunę go o 20 mm.
Oraz potwierdzę. Mamy też taką funkcję w edytorze obiektu, jak odbicie względem osi X. Widzimy, ten zlew nam się odbił względem tej osi. Usunę także i dodam baterię z biblioteki, z materiałów dodatkowych. Te materiały zostaną Państwu udostępnione. W tych materiałach znajdą Państwo też tą ostatnią szafkę kuchenną. Tu jest ona widoczna, będzie ją można wstawić w ten róg. Oraz płytę gazową czteropalnikową, a także okap, który można właśnie dodać, równając obiekty, a także w materiałach na Facebooku pojawią się ustawienia materiałów użytych w tej wizualizacji, na tej scenie. W tej chwili włączę oświetlenie, żeby pokazać poglądowo, jak w tej chwili wygląda nasz moduł kuchenny, jak będzie wyglądał w renderze podglądowym. Tutaj render ray trace, szybki tryb, OK. Dzisiaj zbudowaliśmy właśnie taką kuchnię. W kolejnych odcinkach pokażemy ustawienia oświetlenia jeszcze na tej scenie. Jeszcze dołożymy trochę oświetlenia sufitowego. Zapraszam do śledzenia profilu na Facebooku oraz oglądania pozostałych filmików, które udostępniliśmy do tej pory i które będziemy udostępniać w przyszłości. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.